30 marca 1994 roku aż 80 osób trafiło szóstkę w Lotto. A dlaczego tak się stało? Okazało się, że padły akurat te numery, które były umieszczone na grafice w ówczesnej instrukcji wypełniania kuponów, która była dostępna w niektórych kolekturach.
Kolejny dzień potwierdza, że ludzie to debile.
Mamy to, inflacja w lutym osiągnęła poziom 18,4%. A tu możemy zobaczyć, ile poszczególne towary wzrosły względem lutego 2022 roku. Jak poznać Polaka w Stanach? Ano po spersonalizowanej tablicy rejestracyjnej. Tu mamy dwa piwa, a wyżej nie wiem, czy widać, ale jest napisane pierogi. Premier Mateusz Morawiecki poinformował, że Polska przekaże Ukrainie samoloty MiG-29. To może nastąpić w ciągu 4-6 tygodni. Też się nie możecie ostatnio dodzwonić do przychodni?